Że przekazywanie języków jeden od drugiego. Co wy zrobiliście? Co wy zrobiliście z tego duchowego Kościoła Jezusa Chrystusa? Do jakich doktryn wyście wprowadzili ich? Wmawiając ludziom, że musicie mówić w językach, żeby mieć Ducha Świętego. Jakie to jest kłamstwo. Oczywiście Duch Święty mówi w językach, ale również i prorokuje i wielbi Boga i w różny sposób przychodzi. A dlaczego wy nie powiecie tym ludziom, że kiedy stąpi na ciebie Duch Święty, to nie będziesz pragnął grzechu. Kiedy stąpi na ciebie Duch Święty, to będziesz czytał Biblię, modlił się i nie będziesz chciał tego świata. Że twoje życie wyda te owoce Ducha Świętego. Dlaczego nad tym się nie skupiacie? Dlaczego ludzi do tego nie prowadzicie? A utwierdzacie ich w jakimś doznaniu, które jeden od drugiego każe powtarzać sobie. To nie jest dar prawdziwych języków, to jest podróbka. Jeszcze gorsze zwiedzenie niż wszystko inne na tym świecie, ponieważ utwierdza cię w przekonaniu, że z tobą jest w porządku, a ty w tym czasie jesteś totalnie w grzechu. I patrzysz na wszystkich w koło, bo pastor piękny, ładny, to, tamto, pojechał za granicę, miał jakąś misję, to ty myślisz, że wszystko jest dobrze z tobą. Wyjdź z takiej społeczności. Często cytujecie do katolików, bo wyjdź z Babilonu, ale to wy jesteście w tym Babilonie. Tak jak za czasów proroka Daniela w Babilonie, kiedy kończył się ten Babilon, na ścianie zostały wypisane słowa właśnie w nieznanym języku. Mene tekle upsarim, to samo jest dzisiaj. Bełkoczecie, mówicie. Zostaliście policzeni, zważeni na wadze. Tak to właśnie wygląda. Tak jak i w tamtych czasach, tak jest teraz. Tłumy, wszyscy mówią, a życie jest w stagnacji, a życie jest w grzechu w świecie. Wy nawet nie wiecie, że w grzechu jesteście. W niemoralnościach i w totalnym zepsuciu. I wszelka niewiara temu towarzyszy. Otrzymać jakiś cud, otrzymać coś, to tam wiara wam się znajdzie, ale w takim zwykłym, codziennym życiu okazuje się, że tam żadnej wiary nie ma w was. Jezus powiedział, że nie jak przyjdzie, to będzie patrzył, czy ty mówiłeś w językach, prorokowałeś, czy cokolwiek, tylko czy wiarę znajdzie w tobie. Czy będziesz ufał Jemu słowu, Jego słowu. To jest najważniejsze. Czy masz taką wiarę, że przeczytając to słowo, możesz wziąć to do swojego życia i powiedzieć: tak, Panie, ja Tobie ufam i idę i będę to mówił i będę o tym świadczył. Jak nawet wstydzicie się przyznać do Jezusa Chrystusa, już na tym internecie, to nazwijmy to formą najmniejszą inwazyjną. Co innego gdzieś na zewnątrz. Jak wy tutaj się wstydzicie powiedzieć o Jezusie Chrystusie, to tam będziecie milczeć na zewnątrz.
Tak to właśnie wygląda. Ale Jezus powiedział im. Co powiedział do tych swoich uczniów? Przecież On ich widział, On ich sam posłał. Dał im moc. Wyganiajcie, róbcie. Poszli. Oczywiście. I co oni zrobili? Oni zrobili to, co dzisiaj chrześcijaństwo robi. Przyszli i cieszyli się. Panie, demony są poddane nam. Dzisiaj chrześcijanie podchodzą, mówią, mamy moc, mamy to, mówimy w językach, klepią, peplą i tak dalej. I co z tego, jak to się nie zgadza ze Słowem Bożym? Bo Pismo mówi, że powinieneś milczeć. Jeśli nikt tego nie tłumaczy, że to jest żadne zbudowanie dla społeczności, że ty peplesz jeden przez drugiego. Szczególnie tutaj na TikToku tak się dzieje. Po co? Wiecie, co wy robicie? Wy się chcecie popisać tak naprawdę. Zamiast iść drogą pokory, to wy idziecie tą drogą właśnie, bo chcecie udowodnić, że wy nie wiem, jak namaszczeni jesteście. A to jeszcze gorzej. Otwórzcie pismo i zobaczcie, co apostoł Paweł powiedział, że wolałby przemówić w zrozumiałym języku, ku zbudowaniu, lepiej być w proroctwie. Dlaczego nie mówicie ludziom, staraj się usilnie o dar proroctwa, a wy im wmawiacie języki? Wiesz dlaczego? Bo łatwo podrobić te języki, ale proroctwo to już nie tak łatwo podrobić. I tak właśnie robicie. Straszycie ludzi, wmawiacie im, że jak nie będą mówić w językach, to mają demony czy coś tam. Prędzej to wy macie demony, właśnie jak tak mówicie. Bo demony też mówią w językach. A co ty wymyślicie, że nie? Słyszałem na własne uszy. Słyszałem na własne uszy człowieka, który mówi w językach. No. A wy się nabieracie. Przecież jak ja bym wam to pokazał, to wy byście powiedzieli, o, człowiek wierzący. No wtedy nie był wierzący. Może to jest takie trudne, co mówię, ale zauważyłem, że tak musi być, bo jest straszne zwiedzenie. I zwiedzenie płynie właśnie od środka tych kościołów. Zwiedzenie przez świat, zwiedzenie przez grzech, zwiedzenie przez te nauki, które was doprowadzają do niewoli szatana. Zwiedzenie do tego, że wam wpajają, że do końca życia będziesz grzeszył. To tylko szatan tego chce dla was. Jezus tego nie chciał dla was. Jezus powiedział do swoich uczniów, jak ich wysłał: najpierw idźcie oczekiwać obietnicy Ojca, czyli tego Ducha Świętego, Nauczyciela, Pocieszyciela. To nie to, co na początku. Przecież dostali moc, ale to jeszcze nie był Duch Święty w nich. Bo kiedy Duch Święty, ten ogień Ducha Świętego do ciebie wejdzie, nie do twojego ducha, do twojej duszy, do twojego serca, usunie to wszystko, wypali wszystkie nieczystości.
I dopiero wtedy, dopiero wtedy masz prawo iść do usługi. Nie jaką szkołę, seminarium skończyłeś. Nie jakie masz znajomości w zborach. To nie ma nic z tym wspólnego. Widziałem takie społeczności, w których ludzie głoszą bez Ducha Świętego. To jest martwe, to jest okropne. Tego się nie da słuchać. Człowiek ucieka stamtąd. A oni jeszcze pretensje mają, bo nikt nie chce tam przyjść, a oni po prostu jeszcze siłą cię zmuszają, żebyś ty tam siedział. Człowieku, nieraz to słyszałem. Ktoś tam mówił, żeby jechać do zboru 100 kilometrów i tak dalej. Czego nie jeździsz, czego nie jeździsz. Kiedyś w przeszłości. I dawał przykład, że gdzieś tam jeżdżono nawet 1000 kilometrów. Ja mówię, bracie, jak ty będziesz miał taką obecność Ducha Świętego w swoim zborze, to ludzie będą nawet z końca świata jeździć. To tak powinno być. Bo jeśli w tobie jest Duch Święty, to On będzie ciągnął do tego Ducha Świętego w innych braciach i siostrach. I On rozpozna, gdzie jest Duch Święty, gdzie jest prawdziwa nauka. Widzicie, żyjemy w czasie, który Amos zapowiedział. Nikt z was nie powie, że brakuje jedzenia, bo jedzenia jest bardzo, nawet na śmietniku jest dużo jedzenia i ludzie wyciągają stamtąd. Ale jest głód. Wielki głód. Nie czytania Biblii, bo Biblię się czyta dzisiaj w wszystkich tych kościołach. Słowo Boże się czyta w tych wszystkich kościołach, ale głód słuchania żywego Słowa Bożego przez Ducha Świętego. Rozumiecie? Głód to jest właśnie ten problem. Słuchania żywego, bo to Słowo musi ożyć. Ale brakuje takich naczyń pokornych, których ten Bóg mógłby użyć. Bo człowiek sobie ubzdurał, że on tylko jedno małe dotknięcie, on już urasta w piórka, on myśli, że Bogu będzie coś. Skąd ty wiesz, że Bóg tego chce w ogóle? I widzisz potem siebie, widzisz, że wpadasz w te